Cześć siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Damex, a dzisiaj my sobie nietypowy odcinek, bo będziemy łapać haksy w C S-ie. Myślę, że to będzie dobra seria. Planuję zrobić do niedzielę odcinek z Overwatchu, Overwatchy. I no i jak ci się spodoba, to zostaw łapkę w górę, suba z dzwonem, by nie przegapić kolejnych filmów, konkursów, bo jak jeżeli będą keydropy nagrywane, to będą też rozdawanie skinów, tak samo będzie na live'ach rozdawanie skinów, także nie przegap żadnego live'a. W opisie będzie link do... W opisie macie link do Facebooka, tam będzie więcej informacji na temat konkursów i ten, więc zostaw tą lajka i obserwuj stronę w Facebooku. No. Zostaw jakiś miły komentarz i my lecimy z pierwszym demkiem. Zobaczymy, ile cheaterów jest w C S-ie. Może coś się ogarnęli, to wątpię. O, Dusta mamy elegancko już. <clears throat> Pierwsze co? Ogólnie będzie mnie inaczej słychać, bo kupiłem nowy mikrofon. Nie wiem też jak z ustawieniami, że będzie dobrze mnie słychać. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Więc napiszcie w komentarzu, jak oceniacie. Jak to oceniacie i no i lecimy. Podejrzany cztery trzy. A W P gra. dwa jeden wygrywają. Hmm. Sobie tego.
Smoke down.
O i stoi. I stoi. I... Aha. Aha. Aha.
Flashbang.
Nie no, spoko. <clears throat> Mi się wydaje, że to fart był. Ten bunny hop też jest fartowny, mi się wydaje. Ajajaj. W H aim. To na pewno. Inne wspomagacz też, bo to bunny hop auto. No. Więc mamy pierwszego haksa. Robimy sobie jeszcze z dwa takie demka. Mam trzy. Demeczka. Jadą. I tak będziemy co niedzielę nagrywać jeden odcinek, trzy demka. Będziemy łapać haksy. W ogóle jak można cheatować? Nie rozumiem. Że tak perfidnie. Rozumiem, jakby tam, nie wiem, przegrywał, to mógłby się wkurzyć, odpalić, ale na początku tak o, jeszcze taki perfidny.
Flashbang out.
Jeszcze jak sam W H by miał, to jeszcze luz. Albo radar hack czy coś. A on nic, on patrzcie, wceluje się i tyle. No. Taktyczny skan tak zwany. <laughs> Taktyczny skan.
Mhm. Tu, tu nie ma co się przyglądać. Tam gęś wykręcił dziewięć cztery nawet. Coś tam zabija gęś. Podejrzany sześć trzy. Pelikan siedem dwa go wyprzedził. O, o, o. Oj, ta gruba ściana chyba uciekł mu. Ale spokojnie. Już wie, już wie. No. I chyś i o. Dostał skana. Tam mi się wydaje, że gęś... Gęś też odpalona lata. No, niemożliwe, że jedenaście pięć. Mi się wydaje, że tak. Zresztą ten skan był dziwny skauta. O. A, to nade'em dostał. O. No ale już gęś... O, <laughs> blokuje go. Gęś był już celowany tak samo. O, kiwi. Kiwi co porobiło. No, także napiszcie w komentarzu, jak słychać, czy lepiej, czy gorzej, czy coś poprawić, przyciszyć mikrofon, podgłośnić grę. To ważne, żebym miał tak ustawiony już do perfekcji ten głos, żeby było dobrze, żeby dobrze się to oglądało dla was. I ogólnie wiedzie grzechotnik, co tam, z Digielka, siedem jeden, połówka, a to krótki chyba jest. No tak, no krótki, no bo jak długi. Krótki. Będzie nowa, będzie nowy odcinek, nie seria, bo to jest yy, horror będzie na odcinku. Będę nagrywał. Tam coś nie siadło. Horror będzie na odcinku na kanale. Mm, to jest, będzie jeden odcinek z tego, bo to jest po prostu chapter jeden tylko i jedzie nowy film za niedługo. Właśnie z horroru. Wydaje mi się, że będzie beka w ciul i że no będzie zabawnie, tak. Bo strasznie horrory grać to masakra. Nie, oglądać jeszcze okej, ale grać to masakra, nie, nienawidzę. Mm, mm. Także wiedzie. No i co? I podejrzewam sobie pucha elegancko tutaj. Przez ścianeczki. Grzechotnik też odpalony. Mi się wydaje, że tu są... <laughs> Tutaj to grzecho... grzechotnik to na punk, piętnaście cztery. Podejrzany grzechotnik, kiwi, odpaleńca jak nic i gęś. No ale jeden na tylu to mi się tutaj wydaje, że ciężko. Zresztą to mają po jeden dwa kile, tylko ten gra grze... gęś. No i co? No i koniec pierwszego D M K. Ale oczywiście, oczywiste, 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 oczywiste.
Tutaj nie. Tu mamy. No i czekamy na kolejne demko. Także widzimy się zaraz. Dobra, mamy już kolejne demko. Także pobieramy i lecimy z kolejnym demkiem. Drugim. Zobaczymy, co tym razem nas zaskoczy. Oby nie spinbot, bo spinbot to bez sensu nawet. Bez sensu nawet to nagrywać jak spinbot. Zobaczymy. Przypominam też, że będzie odcinek z Keydropa bodajże jutro. Jutro chyba wiedzie odcinek z Keydropa. Także Także zapraszam, bo będą pewnie skinki do grania. Pod ostatnim odcinkiem nikt się praktycznie nie zgłosił, a szkoda, bo były fajne trzy skinki do wgrania, no ale... No i jeszcze na odcinku z Keydropa powiem wam, jak y, brać udział w konkursie, bo YouTube ucina linki. Trade linki Steama w komentarzu i nie wrzuca, więc... Więc no, więc wam powiem. No i co mamy? pięć jeden dla terrorystów, trzynaście jeden. No i spinbot, tak jak mówiłem. <laughs> Kto by się spodziewał? No i strasznie tych cheaterów to jest cheat. Straszne, straszne. piętnaście jeden. Taty. Chodzi w podłogę, wylicza kafelki i zestrzela. Nie no, bomba. Wydaje mi się, że mm, bez sensu to nawet oglądać, bo to logiczne, że odpalony. Także sobie przewiniemy. Nie no, chłop jest magiczny. Chłop ma magiczne skany normalnie. Co tak długo się przewija? No. Będzie coś z tego, czy nie? Aha, dobra. Fajnie. Dobra, czyli tak se przewinę. Mniejsza. Mniejsza o większe. Przewiniemy sobie tak, zobaczymy. Chłopca nawala podłogę i zabija. trzydzieści trzy kile ma. W sumie co się dziwić. trzydzieści osiem. Dobra. No to to było szybkie. Oczywiste, oczywiste, oczywiste. Nie. Wysyłamy. I co? To było szybkie. Czekamy na kolejne demko i widzimy się zaraz. To będzie już ostatnie. Dobra, jesteśmy już. Jest kolejne demko, ostatnie. Pobieramy.
Zobaczymy, co teraz nam tutaj wyskoczy. Znowu, nie wiem, Dust i Spinbot. Dajcie ludzie, jakiś normalny chłop, który, nie wiem, obejrzy się i będzie chciało się oglądać. Bo masakra. A spinbotów to... No to już wiadomo przecież, że cheaty, no to na... Office? Co jest? Office normalnie. No to jak Office, to już <laughs> byłem, byłem pewien, że to <laughs> ja nie mogę, ludzie. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje z tym C S-em? Rozgrzewka to. Przewiniemy. Rozgrzewkę sobie przewiniemy. Wydaje mi się, że wątpię, że się ogarnie. No. Barety i jazda. Nie no. Serio. Nie mam pytań. I jak można tak grać? Przecież to zero frajdy i niszczenie gry. Zero frajdy i niszczenie gry. Nie mam normalnie pytań. Aj, Boże, Boże. No, przewiniemy sobie to, bo żenada. Niestety na takim cheaterze musimy <laughs> zakończyć Overwatcha. Kurde, no szkoda, bo dwóch spinbotów, jeden też był oczywistym haksem, ale przynajmniej na spinbocie nie leciał. O, jest przerwa. Zobaczymy. Może... E, myślałem, że się ogarnie i wyłączył. Ale najwidoczniej jemu to odpowiada. W ogóle każdy gra po C T scoutem, nie? Ciekawe, czy tam nie ma więcej cheaterów. No zobaczymy. No, może tak być niby. To może być więcej. No nic, no. Cóż zrobisz? Nic nie zrobię, no. Koniec tego syfu. No i tak, oczywiste, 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 niewystarczające. Prześlij werdykt. No i co? No i to by było na tyle. Złapaliśmy dwóch spinbotów żenujących i jednego tera, który był perfidny i było widać od razu. A przynajmniej się nie kręcił i nie patrzył w podłogę, nie? <laughs> To by było już w ogóle trzech spinbotów. Jeżeli filmik Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, suba, dzwonem, żeby nie przegapić, tak jak mówiłem, innych filmów, konkursów i tego typu innych rzeczy. No i co? Link w opisie jest do Facebooka, tam możecie obserwować mm, moją stronę na Facebooku. Tam będą informacje odnośnie wszelkich konkursów i tam będę też pisał, co trzeba zrobić, żeby brać udział w konkursie o skiny. No i co? No i widzimy się do następnych odcinków. Cześć, cześć, nara.